Może ciężko jest Ci uwierzyć w Boga, dlatego że w Twoim życiu jest wiele zmagań, wiele trudności. Być może nie masz pracy, albo bardzo ciężko jest Ci dotrwać od pierwszego do pierwszego. Może masz problemy w rodzinie, może Twoje najbliższe relacje są po prostu zniszczone, a może Twoje małżeństwo się rozpada. A może się modliłeś i nie otrzymałeś tej odpowiedzi, której od Boga się spodziewałeś. I może nie zależy Ci na tym, żeby szukać Pana Boga. Być może widzisz w swoim życiu tylko ruinę, upadki, słabości ludzi wokół siebie, którzy po prostu zawodzą. I wiesz, ja wiem, jak to jest, kiedy czujesz się zawiedziony, kiedy nic ci nie wychodzi, kiedy twoje życie nazywasz porażką. Wiem, jak to jest, kiedy patrzysz na siebie w lustrze i myślisz, że nic nie znaczysz, że twoje starania nie przyniosły żadnych efektów. Wiem, jak to jest czuć się nikim. Wiem, jak to jest, kiedy bardzo się starasz, a nikt tego nie widzi i nikt nie docenia. Wiem, jak to jest, kiedy ktoś niesprawiedliwie ocenia, ktoś nie widzi twoich wysiłków, twoich prób, które podejmujesz, tego dobra, które starasz się czynić. I chcę ci powiedzieć, że mimo tego Bóg widzi i Bóg oddaje nam to dobro, które my czynimy. Chcę Ci powiedzieć, żebyś mimo trudności, mimo zmagań, być może mimo chorób i tych wszystkich kwestii, które w Twoim życiu nie są takie, jakbyś sobie wymarzył, i tak najchętniej to byś wszystko rzucił i wyszedł po prostu z Twojego życia jak z autobusu i poszedł po prostu do następnego. Mimo tego chcę Ci powiedzieć, że Bóg jest z Tobą i bardzo Ciebie kocha. I wiesz, kiedy Ty się modlisz, zapraszasz Boga do swojego życia i prosisz Go o pomoc, to On ma po prostu otwarte drzwi i przez nie może wejść do Twojego życia, może pomóc Ci w tych trudnościach, w tych zmaganiach. Być może Cię z nich wybawi, albo po prostu będzie trzymał Cię za rękę i pomoże Ci w tych momentach, kiedy będziesz potrzebował umocnienia. Wiesz, ja wszystkiego tego doświadczyłam, o czym teraz mówię, i wiem, jak to jest, kiedy jest dolina, i wiem, jak to jest, kiedy jest górka. Mogę Ci powiedzieć, że człowiek chyba wszystko może przetrwać, kiedy ma ze sobą obecność Bożą. Dlatego otwórz serce dla Boga, zaproś Go tam, powiedz: Jezu, chcę Cię poznać, przyjdź do mojego życia, zapraszam Cię, ponieważ Pan Bóg takie modlitwy, takie szczere modlitwy, prosto z serca, naprawdę tak traktuje poważnie. Więc jeśli Ty Go zaprosisz, to On przyjdzie do Twojego życia. Nie poddawaj się.